Za nami pierwszy dzień atrakcji związanych z weekendem gwiazd w Nowym Orleanie. Jeśli jesteście ciekawi, kto wygrał mecz pierwszoroczniaków, która z gwiazd błyszczała najbardziej w meczu Celebrity Game i nie wiecie, kto to jest Jamal Murray, zapraszam do oglądania. Jak co roku All-Star Weekend rozpoczyna Celebrity Game, gdzie możemy zobaczyć, czy gwiazdy ekranu i estrady radzą sobie na boisku. Z ciekawszych osób w tym roku mogliśmy sobie zobaczyć Caleba McLaughlina, którego pewnie kojarzycie ze Stranger Things. Nie zabrakło właścicieli drużyn, a dokładnie współwłaściciel Milwaukee Bucks i Mark Cuban odważył się zagrać w tym meczu. A tą panią pewnie kojarzycie z NBA 2K, Rachel Damita. Robienie 2K TV do czegoś zobowiązuje. Nie zabrakło też osób, które na pewno kojarzycie z parkietów NBA. Jason Williams, jeden z efektowniejszych zawodników w historii NBA, jeden z lepiej kozłujących w historii NBA. Mecz zaszczycił też swoją obecnością Baron Davis. Nie wiem, czy wiecie, Baron Davis bardzo chciałby wrócić do NBA, ma nadzieję, że jeszcze gdzieś zagra. I Brandon Armstrong. Jeśli oglądacie często YouTube'a, a raczej oglądacie, skoro tu jesteście, na pewno widzieliście jego parodię. To jest ten gościu, który tak świetnie potrafi udawać różnych graczy NBA. Na tyle dobrze potrafi ich udawać, że w tym meczu został MVP. Co do samego spotkania, ten mecz to nigdy nie jest jakiś pokaz wielkich umiejętności, ale świetna zabawa i możliwość, żeby zobaczyć, jak osoby, które widzicie na szklanym ekranie lub na estradzie, radzą sobie na boiskach NBA. Ale przejdźmy do tego, co było najważniejsze w piątkowy wieczór. A najważniejsze w piątkowy wieczór był mecz wschodzących gwiazd. Mecz wschodzących gwiazd rozgrywany jest w konwencji zawodnicy z całego świata versus zawodnicy z USA. W tym meczu mogą wziąć udział zawodnicy pierwszoroczni i zawodnicy, którzy grają drugi rok w NBA. W tym roku wygrał świat. Po stronie USA wyróżnił się Karl Anthony Towns, który rzucił 24 punkty, miał 11 zbiórek i prawie 80% skuteczności. Drugim zawodnikiem, którego możemy wyróżnić po stronie USA, był Frank Kamiński. 33 punkty, 9 trójek i 75% skuteczności. W ogóle Frank Kamiński to jest jeden z takich bardziej zabawnych zawodników młodego pokolenia. Przyjrzyjcie się temu osobowości. Po stronie zawodników świata wyróżnił się Kristaps Porzingis, który rzucił 24 punkty, miał 10 zbiórek i prawie 70% skuteczności. Świetnie też zagrał Nikola Jokic, który praktycznie zdobył triple-double. Przez długi czas wydawało się, że jeżeli wygra świat, to MVP dostanie Buddy Hield, który rzucił ostatecznie 28 punktów, miał 6 zbiórek i 3 przechwyty, ale pogrążyło go to, że on w tym meczu miał 3 na 12 zza linii za 3 punkty. MVP tego meczu został Jamal Murray. Ten kanadyjski zawodnik zdobył 36 punktów, trafił 9 razy za 3 i miał 11 asyst. Uwaga, 27 z 36 punktów, które zdobył, zdobył w drugiej połowie meczu.
Na co dzień Jamal Murray gra w Denver Nuggets. Ten 19-letni zawodnik mierzy 1,93 m wzrostu i na co dzień zdobywa około 9 punktów na mecz. Dobry następca dla Steve'a Nasha, ale bardziej jego styl gry przypomina Stephena Curry'ego. Od dawna mówi się, że koszykówka to nie tylko gra Amerykanów, ale już sport globalny. Tegoroczny mecz pierwszoroczniaków pokazuje, że to prawda. Wygrała drużyna złożona z zawodników świata i wystarczy spojrzeć na to, że Jamal Murray jest Kanadyjczykiem, Nikola Jokic jest Serbem, Łotyszem jest Porzingis, a Joel Embiid jest z Kamerunu. Koszykówka to już nie jest sport Amerykanów i przyszłość należy do świata. Tym akcentem kończę ten odcinek. Dzięki za uwagę. Ja jestem Paweł, to był Game Ball. Do usłyszenia. Słyszymy się już jutro po sobotnich konkursach. Na razie, cześć.